Film Palikota na statku, film człowieka bezdomnego, bezrobotnego, nie posiadającego nic. Cały czas on we mnie siedzi.
Wódką Bóg. Nie robiliście tego nigdy? Zróbcie to kiedyś!
Bo ja próbuję rozkminić, o co mu chodziło, że my też musimy tego spróbować. Że śmiał się bardzo głośno, będąc boso na jachcie, oblewając sobie dużego czerwonego palucha kieliszkiem wódki. Ja nie roz... W sensie, jakie to, to są doznania? Czy muszę kieliszkiem wódki, czy mogę wodą, albo Coca-Colą, czy piwem? Kieli... Musi być kieliszek, czy może być pokal, szklanka, dzbanek? Czy może to jest wideo, które ma być przedstawione w sądzie, że pan Palikot nie tylko jest bezdomnym i bezrobotnym, ale też jest wariatem. No bo musicie mi przyznać, że trochę zachowuje się jak wariat na tym jachcie, tak? Śmieje się w takiej psychozie. Ha, ha, musicie też to zrobić. A dlaczego ja mam to zrobić? Jakie jest wasze przemyślenie, moi kochani? Co może być wspaniałego w polewaniu sobie dużego palucha kieliszkiem wódki na jachcie? Z tego co wiem, alkohol wysusza skórę.